Jeżeli chcecie kupić coinsy, to zapraszam was do GameGoldTrader. Niskie ceny, link w opisie, polecam.
Siemanko, z tej strony niewyspany i tylko w połowie oświetlony Adryan. Ale co, dzisiaj otwieramy paczki, otwieramy paczki na PlayStation cztery po raz kolejny, może tym razem będziemy mieli troszeczkę więcej szczęścia w nich. Paczuszki po piętnaście tysięcy monet, słuchajcie, dziesięć tych paczek otwieramy. Tak więc co, po prostu lecimy z pierwszą, miejmy nadzieję, że coś jednak może wylecieć, że coś ciekawego trafimy. Tak więc trzymamy kciuki, e, no i zobaczmy, pierwsza paczka i w niej dostajemy Stekelenburga, więc ciekawie się to nie zaczyna. No to może paczka numer dwa okaże się dla nas szczęśliwsza. Zerknijmy do niej, co będzie ciekawego. Uwaga, trafiamy Sandro, no więc niestety nadal nic. Jak nie w paczce pierwszej, jak nie w drugiej, no to oczywiście musi coś być ciekawego w trzeciej. Więc zobaczmy i pomijamy. Oj, nie, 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 nie lubi mnie to P S cztery coś, słuchajcie. Zobaczmy, co będzie w kolejnej paczce. I uwaga, trzy, dwa, jeden, pomijamy. I Inform Rolando, no <laughs> ja nie mogę. Serio Rolando, serio karta Rolando, no nic, to jest druga jakaś tam w miarę niezła karta, która mi wypada na, yy, na PlayStation, bo do tej pory wart ponad dziesięć ka był tylko Yaya Toure. No jest Inform Rolando, wow. No jestem z siebie tak dumny, że po prostu wow. Dobra, czas na paczkę numer pięć, ludzie, słuchajcie. Tak więc może pominiemy też, tym razem jest Handanović, jest Mathieu, ale niestety to są zawodnicy nic nie warci, więc nic ciekawego. Okej, jesteśmy w połowie, jeszcze pięć paczek nam zostało. Tak więc zerknijmy do tej, może coś ciekawego i uwaga, dostajemy Brumę. No niestety dobry zawodnik, dobrze się nim gra, ale... No ale nic więcej. Dobra, zobaczmy, może w tej paczce będzie coś ciekawego, może Dawid Alaba przyniesie nam jakiegoś dobrego gracza, tak więc pomijamy. No i niestety mm, nie, nic, nic, nic. Trzy paczki do końca, no wow, ten Rolando to tak za bardzo nam nie zwróci tego otwierania, więc coś ciekawszego by się przydało. No Sau też nie, też nie. Dobra, słuchajcie, zostały nam dwie paczuszki, może jeszcze coś nam się uda trafić. Uwaga, pomijamy i Inform Agasa! Wow! Drugi inform już na PlayStation, w końcu cokolwiek chociaż leci. Ja wiem, że to są informy gówno warte, ale jednak coś powoli zaczynamy trafiać, może powolnymi krokami do celu w końcu. No i dobra, ostatnia paczka, przydałby się trzeci inform, no nie powiem, że nie, tak więc trzeciego informa trafimy w tej paczce. Spójrzcie. Bum. Hazard! <laughs> Eden Hazard! Eden Hazard! Eden Hazard! Tak jest! Tak jest! PlayStation cztery też jest szczęśliwe. Dwa informy plus Eden Hazard. To jest właśnie to. To jest właśnie to. Eden Hazard. Wow! Ile on jest warty na PlayStation. Pierwszy raz mi się zwraca pack opening od... W sumie od trzech dni, więc nie wiem, na co ja tak narzekam. Sobie trzy dni nie mam szczęścia tylko.
Dziękuję bardzo za pół miliona. Tak jest, Eden Hazard, po prostu wow. No i fantastycznie, pack opening zwrócony, no, sto pięćdziesiąt tysięcy wydane. Mamy Hazarda, mamy Hazarda, słuchajcie, łapka w górę za Hazarda, to musi być ofensywna łapka w górę. Możecie ją zostawić. I co, dobijamy, dobijamy jakieś wysokiej ilości, tak więc dziękuję wam za oglądanie. Yy, no i co, cześć, trzymajcie się, no i na razie, do następnych odcinków.